Biały dom, Waszyngton. Panie prezydencie, Trump nagrał spot wyborczy wyśmiewający pana wiek. Twierdzi, że jest pan za stary na prezydenta. Pokaż mi ten filmik, muszę to zobaczyć. Biały dom, rezydencja seniora. Czy chcesz, żeby twoim państwem rządził stary zgret? Zastanów się bardzo dobrze, czy osoba w podeszłym wieku powinna być prezydentem. Głosuj na mnie, a nie pożałujesz. Co za pierdolony hipokryta, on jest ode mnie tylko 4 lata młodszy. Niestety nie mam dobrych wieści, Trump wygrywa, w statystykach ma ponad połowę poparcia. Mam bardzo ciekawy pomysł na spod wyborczy. Jeżeli zrobimy wszystko dobrze, to republikanie nie mają szans na wygraną. Dlaczego akurat psy? Ludzie lubią psy, a Trump za nimi nie przepada. To jego słaby punkt, musisz załatwić psy do Białego Domu.